Co od drogi na Everest zmieniłabyś w tych 20 latach?
Wiesz, to nie wiem, czy bym coś zmieniła, no bo nie wiemy, gdzie bym dzisiaj była oczywiście. I to jest takie, wiesz, takie górnolotnie to brzmi, no cóż, nic bym nie zmieniła w ogóle, no trudno, to wszystkie czasami były trudne doświadczenia, ale mnie czegoś nauczyła. Ale w rzeczy samej tak jest. Wydarzyło się bardzo, bardzo dużo. No, powołanie do życia Fundacji Unaweza i projektu Młode Głowy to są też takie momenty zwrotne, a nie byłoby tego, gdyby nie program Kobieta na krańcu świata, gdybym nie poznała Kabuli, która no, spowodowała, że ja poczułam w ogóle, że takie pomaganie bardziej systemowe ma sens. Więc każda z tych decyzji do czegoś mnie doprowadziła. Byłam w kilku miejscach, które mogłabym sobie darować. Miałam kilka relacji, których może nie musiałabym koniecznie jednak nawiązywać, ale ogółem muszę powiedzieć, że bilans jest super na plus. Dzisiaj jestem w takim momencie, który nazywam stanem permanentnej szczęśliwości. Wiesz, podobno nie ma permanentnego szczęścia, że szczęśliwym się bywa i że to są takie momenty. Myślę, że to szczęście jest, no właśnie, największą wartością, więc ja się czuję tak naprawdę głęboko szczęśliwa i czuję się tą samą osobą z głową pełną marzeń i pasji i zapału do zmieniania świata, ale z drugiej strony czuję się zupełnie inna.